W tym momencie za mną jest mój brat z ocenzurowaną twarzą. Jeżeli chcecie, żeby ta cenzura zniknęła, to zostawcie szybko łapkę w górę pod tym filmem. Macie na to pięć sekund. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden! dwadzieścia tysięcy łapek pod tym filmem i nagrywamy kolejny odcinek bez maski. Hej, cześć, witajcie, ja jestem Damian i witam was w chyba najważniejszym filmie na moim kanale. Dokładnie dwadzieścia osiem dni temu wybiło mi dziesięć lat na YouTubie. Czajcie, przez dziesięć lat nagrywać filmy? To jest naprawdę duży szmat czasu i wiele pięknych wspomnień. Pamiętam, jak to wszystko się zaczynało, miałem wtedy trzynaście lat i w sumie założyłem kanał po to, żeby przebić moich kolegów w ilości subskrypcji, bo oni tam mieli wtedy, nie wiem, chyba po sto czy coś i miałem taki cel, żeby to właśnie przebić. I w sumie się to udało. Miałem tam już jakieś swoje pierwsze subskrypcje, ale tak bardziej wybiłem się trzy lata później, czyli w dwa tysiące szesnastym roku. Dokładnie to w momencie, kiedy całkiem przypadkiem mój młodszy brat Gracuś, w ogóle chodź tu, chodź, chodź, siadaj. Pojawił się na moim live'ie taki mały słodziak wtedy <laughs> zupełnie i otworzył ostatnią skrzynkę, na jaką było mnie wtedy stać. Ja też wtedy nie miałem za dużo pieniędzy, no bo byłem po prostu dzieciakiem. I wydarzyło się wtedy coś niesamowitego, bo ten chłop trafił mi wtedy mega drogą kosę. Co? Co? Co zrobił? Gracuś! Kocham cię! Kocham cię! Tam ponad tysiąc coś złotych ona kosztowała i dzięki temu moja kariera nabrała tempa, bo wtedy wszyscy zaczęli o tym moim filmie mówić, inne moje filmy zaczęły zyskiwać na popularności, no i myślę, że dzięki temu się tak mocniej wybiłem. To był taki pierwszy moment na moim kanale i właśnie zawdzięczam to tobie, także tutaj yy, dziękuję. Potem pojawiał się częściej na moich filmach i też dalej występował bez maski. I niestety przełożyło się to na to, że później dzieciaki w szkole go zaczepiały, przez to, że on miał farta, to prosiły go cały czas, weź mi otwórz jakąś skrzyneczkę, weź coś. No i przez to mały Gracuś miał trochę przechichane, no bo nie mógł się cieszyć tym swoim dzieciństwem z rówieśnikami, tylko po prostu wszyscy go zaczepiali i chcieli coś od niego przez to, że pojawiał się na moich filmach i był trochę popularniejszy. Po tej akcji, jak sobie to uświadomiliśmy, postanowiliśmy, że może on dalej występować na moich filmach, ale po prostu w masce.
Mario.
Znaczy początkowo to jeszcze była tam jakaś inna maska, ale, ale później była właśnie maska Mario.
Hafela chyba.
W międzyczasie jeszcze przez tego młodego zostałem zajawiony do gierek Supercella, czyli właśnie Brawl Stars, czyli do gry, która w sumie od czterech lat jest cały czas u mnie na kanale, jest bardzo wielką częścią mojego życia. I gdyby nie on, nie wiem, czy bym się kiedyś tym zainteresował, bo tak jak wam mówiłem, ja zacząłem w to grać więcej razem z kumplami na jakiejś imprezie, ale no to właśnie on przez to, że grał i pokazał mi tą grę, zainteresował mnie nią i tak mnie wciągnął w ten świat. Wiesz, ile filmów razem nagraliśmy?
trzysta
No nie wiem ile, ale wiem, że to są setki filmów, bardzo, bardzo ich dużo było. W sumie wcześniej już w jednym z filmów tłumaczyliśmy, dlaczego Gracjan ma tą maskę i dlaczego właśnie tak wyszło. No i słuchajcie, w tym momencie ile masz lat?
trzynaście.
trzynaście. A ile ja miałem lat, jak zaczynałem?
Trzynaście.
trzynaście. I za tą całą pomoc, którą od ciebie otrzymałem, jak byłeś jeszcze małym szkrabem i w ogóle jak to, jak jemu się głos zmienił?
Hej, Gracjan, dasz mi zamian na autograf?
Czy wy to słyszycie? Ten głos Gracusia z wcześniej, ja sobie wczoraj...
Teraz mam taki śmieszny, to nie?
<laughs> Właśnie tak gadałeś kiedyś. Ja sobie wspominałem te filmiki wcześniej i byłeś takim słodziakiem, jak nasza kuzynka miałeś głos, dosłownie jeden do jednego jak Paulinka, a teraz już taki gieczony.
Paulin ten nie ma takiego głosu jak ja.
<laughs> Ten co robi za głosik teraz? Dlatego też podjęliśmy taką decyzję, że skoro ja miałem wtedy trzynaście lat i już sobie sam zacząłem decydować o wszystkim, nagrywać filmy i tak dalej, to Gracjan też ma do tego prawo. I on już od jakiegoś czasu prosił mnie, żebyśmy zrobili taki film jak teraz. Czyli żeby w końcu zdjąć mu tą maskę i pokazać twarz, żeby mógł na naszych filmach występować właśnie bez tej maski. I ogólnie my mamy w planach, słuchajcie, nagrywać jakieś vlogasy. Wiszę też mu vloga, pamiętasz jakiego vloga ci wiszę?
Cały dzień na tak.
Tak, cały dzień na tak, w którym to na pewno on będzie mnie naciągał grubo, ale no co, no ja chcę mu tutaj na pewno coś sprezentować, więc na pewno taki filmik nagramy. Dobra młody, a ty powiedz, dlaczego ty byś chciał zdjąć tą maskę może od siebie?
Bo, e, bo mój nos robi tak za każdym razem, jak go mam.
No i ogólnie jak on gra ze mną w tej masce czy, czy coś, to ma ciężko, bo słuchajcie, no, widzicie te oczka tutaj? One są takie maciupkie i to jest mega ciężko przez to patrzeć.
Bo ja mam, ja, ja patrzę przez brwi.
Hej.
Widzę was.
Ogólnie ta maska stała się taką ikoniczną, dosyć legendarną, związaną mocno z moim kanałem i widziałem, że pisaliście też komentarze, nie, żeby Gracuś nie zdejmował tej maski, ale totalnie się z tym nie zgadzam. Myślę, że dużo fajniejsze filmy będą, jak będzie widać na przykład jego reakcję po twarzy i w ogóle. Jak robiłem ci kiedyś tego pranka, to się strasznie wkurzyłeś i tam, nie wiem, wręcz nie wiem, chyba nawet trochę się popłakałeś, to wtedy co cię okłamałem, że ci Brawl Stars skasowane.
O Jezu, bo takie smutne.
I co wtedy na Brawl Stars straciłeś wszystkie legendy i tak dalej, <laughs> pamiętasz to? I słuchajcie, no to reakcja jego byłaby z milion razy lepsza, gdybym nie musiał mu cenzurować twarzy.
W ogóle wpadłem teraz pomysł. Widziałeś kiedyś taki filmik, że oni takim jakby plastikowym, jakby, jakby w jakimś takim jakby plastiku zamykają teraz jakieś rzeczy? To możemy tak powiedzmy maskę Mariusza tak jakby zamknąć w takim pudełku.
I co, i chciałbyś ją rozwalić?
Nie, tak by sobie stała na szafce.
Żeby w gablocie stała.
A, żeby sta- Aha, dobra, ja nie wiem, czemu miałem w głowie jakieś butelki i inne dziwne rzeczy, które mi cały czas na shortsach się wyświetlają.
No. I ty chciałeś, żeby, żebym baseballował normalnie, nie wiem, takie siu.
Uuu, okej, no może. Także w tym filmie pozbędziemy się tej maski i odpowiemy na dużo pytań odnośnie przyszłości naszego kanału, przyszłości Gracusia i tego, czy może będzie chciał zostać youtuberem. A ja jako, że chcę mu się bardzo odwdzięczyć za to wszystko, co dla mnie zrobił, nawet przypadkowo, jak nie wiedział, nie miał świadomości, że bardzo mi tym wszystkim pomaga, to słuchajcie, tutaj teraz wyświetla się jego Instagram, gracjan podłoga gudas i wpadajcie koniecznie zostawić mu followka, dobijmy mu, nie wiem, może z dziesięć tysięcy followów tak na start, żeby złapał zajawę do robienia tego internetu. Ja myślę, że się bardzo ucieszy i w ogóle teraz wleci nasza wspólna fota. I to oczywiście bez tego Mariusza już. <laughs> Także wpadajcie. Dobra, Gracjan, no chyba nie ma co ludzi trzymać w niepewności. Mogę to zrobić? To jest wiekopomna chwila. W końcu, po tylu latach, czekaj, ile to jest lat? Ty pierwszy raz z maską wystąpiłeś, słuchaj, w dwa tysiące szesnastym i to był siódmego kwietnia i to był pierwszy odcinek z maską, a dzisiaj mamy który?
W szesnastym.
siedemnasty. Ej, to dokładnie też jest dzisiaj siedemnasty, tylko że listopada jak ci zdejmuję tą maskę. Ale to jest zbieg okoliczności, no i uwaga, słuchajcie, po tylu latach, w końcu zobaczycie, jak wygląda Gracuś. Dla niektórych to będzie szok, bo zmienił się bardzo, bo takie małe dzieci jak, no po prostu jak rosną, to się mocno zmieniają i uwaga, uwaga, boom.
Mam kiepski fryz pewnie od tej maski.
No możesz mieć kiepski fryz, ale się nie przejmuj, nie hejtujcie go, jak będzie miał jakiś brzydki fryz czy coś, bo wiecie, no to się rozwala w tej masce. Także dobra, trzy, dwa, jeden, to jest Gracuś.
To jest Gracuś.
Ale jasno się teraz zrobi. Tych wszystkich lamp.
Jak się czujesz od razu bez maski na filmie? Pierwszy raz przed, przed kamerą bez właśnie maski.
A światło mi świeci.
Światło ci świeci? No.
Tyle lat w zamknięciu siedział.
W piwnicy nagrywałem film.
Tyle lat, tyle, tyle lat musiał się ukrywać. Ja w ogóle pamiętam, że były jakieś teorie, że coś ci się stało i dlatego musisz nos nosić maskę. Też ludzie pisali jakieś różne głupoty.
A, że mam taką normalnie bliznę na pół twarzy i tak jak.
Gracjan tak naprawdę był Voldemortem. <laughs> Ale nie, teraz już jest wszystko normalnie, także tak oto wygląda mój brachol. W końcu bez maski, w końcu możemy nagrywać odcinki bez maski.
I w końcu będzie mi łatwiej robić miniaturki.
Miniaturki, o no. A słuchajcie, w ogóle Gracjan nosi okularki. Jak zauważyliście na ostatnich filmach, ja też noszę okularki, nawet razem w tym samym czasie byliśmy sobie je załatwić. Jak ci się je nosi?
Fajnie, już nawet pamiętam, że je mam.
No.
I ostatnio mi wypadło szkiełko i ja myślałem, że ja w naszej mamie, tak się przyzwyczaiłem, takie...
<laughs> A właściwie z jednym, z jednym okiem bez kiełka, co za chłop.
Jakoś coś tak...
Teraz mam dla ciebie kilka pytań, słuchaj, od widzów i też w sumie niektóre pytania są do mnie. Także tak, po pierwsze, czy Gracjan, twoi znajomi wiedzą, że nagrywasz filmy na YouTube ze mną?
Tak, oto oni wiedzieli od pierwszej klasy.
No w sumie tak, bo, no bo wtedy cię zaczepiali też ci inni, nawet, nawet ci, którzy cię nie znali, nie?
No właśnie w pierwszej...
Z innych klas, jakiś starszy, podchodzili do niego i ej, otworzysz mi skrzynkę albo coś.
No.
<laughs> No tak to jest, jak się trafia dobre itemy bratu, to potem każdy chce. Także pamiętajcie, że jak teraz gdzieś zobaczycie Gracusia albo innego influencera, no to nie rzucajcie się na niego czy coś, jak, jak będziecie chcieli sobie cyknąć jakąś fotę, to na pewno się zgodzi. Trzeba zachować pewną kulturę i po prostu go nie napastować, ale jak go ładnie poprosicie czy coś, to na pewno się zgodzi, nie?
Na przykład robi się tak, ja zawołam na kamerze, podbiegasz i mówisz: mogę zdjęcie? Tak, i takie.
<laughs> No, ja ogólnie też się zawsze zgadzam, jak ktoś chce foteczkę, więc nie ma problemu.
Nie plujcie mu na samochód.
Ale nie, ty chyba się nie obrazisz na widzów, bo tu chodziło o to, że Monice Kociołek ktoś ostatnio napluł na samochód i ona mega się na niego wkurzyła i o, pójdę do szkoły i naskarżę na niego. <laughs> No, ale dobra, nieważne, nie no. Ogólnie mega nieładnie, więc nie róbcie tak nikomu. Dobra, Gracjan, teraz jest fajne pytanie. Czy zamierzasz nagrywać na YouTubie?
Raczej tak, ale może nie tak daily jak ma Damian, tylko może tak dwa razy w tygodniu będzie jakiś film, może raz.
On, on teraz obserwuje, jak, jak dużo ja mam pracy przy daily, że cały czas siedzę, rozkminiam te filmy, nagrywam, działam przy jakimś montażu, kminię miniaturki, wszystko. No strasznie dużo przy tym jest pracy i <laughs> wiem, że na pewno on nie miałby na to teraz czasu, no bo też jest dzieciakiem.
No i mam szkołę, szkołę muzyczną, korepetycje i też egzamin ósmoklasisty, który będzie, więc...
No tak, i też w tym wszystkim trzeba gdzieś skorzystać z tego bycia dzieciakiem, nie? Ale myślę, że możemy mu założyć kanał na YouTubie. W ogóle już kiedyś ci zakładałem kanał na YouTubie, który na początku miał być mój, a później twój. On tam w ogóle na ten moment ma chyba prawie dwadzieścia tysięcy subów, <laughs> ale odwalił się wielki fail, bo przez to, że nie używałem tego kanału długo, totalnie zapomniałem, jaki tam jest mail i nie <laughs> mogę tego maila uzyskać. I tego kanału też nie mogę uzyskać, więc na nim raczej Gracuś nie będzie nic nagrywał. Jak coś, to po prostu założymy mu nowy kanał i wtedy też wam informację o tym w sumie, jak już założę ten nowy kanał. A słuchaj, co byś chciał nagrywać na takim swoim kanale?
Może Minecrafta, może Clash Royale.
Chłop mi pół szafki rozwalił. Minecrafta, Clash Royale, czyli właśnie takie gierki, na które w sumie aktualnie masz zajawę największą. A dobra, to jest kolejne pytanie, od razu też nawiązujące do tego.
Czekaj. W końcu mogę założyć tą czapkę normalnie.
A no tak, bo na tą maskę, na tą maskę się nie dało. Dobra, kolejne pytanie. Czy dalej grasz w Brawl Stars? Bo był jakiś taki moment, że, że nie grałeś, nie?
Tak, gram. Gram. Tak, Tak pewnie przez rok. Ale gram teraz.
Ale w sumie Brawl Stars też miało tak, że przez jakiś rok też jak usunęli te skrzynki i tak dalej, to ten hype strasznie spadł, nie? Więc to jest zrozumiałe, ale dobrze wiedzieć, że wróciłeś do Brawl Stars, to będę wiedział może, że można ci zrobić jakiegoś antypranka kolejnego.
No. Nie, moja czapeczka.
Gościu, bo jest kolejne pytanie. Czy planujemy jakąś wspólną serię wraz z pokazaniem twarzy? Czy, czy to się wiąże z jakąś wspólną serią? No to myślę, że co on ma na głowie. <laughs> Chłop został gwiazdą, nie? Odpowiadając na te pytanie, no to ty chyba znasz odpowiedź, że chcielibyśmy, słuchajcie, zacząć na moim kanale trochę formatu vlogowego, czyli to by wyglądało w ten sposób, że chcielibyśmy nagrywać jakieś zwariowane odcinki typu właśnie, że mówię cały dzień na tak Gracusiowi i muszę robić wszystko, co on by mi tam kazał. No i mam jeszcze listę pomysłów na takie filmy. Jest tam też kilka takich, których na razie nie ma na YouTubie, więc myślę, że będzie ciekawie. I zastanawiałem się, czy robić pod takie filmy vlogowe nowy kanał, ale póki co myślę, że nie miałbym tyle czasu, żeby wrzucać tam często te odcinki, więc skupmy się na tym, żeby tutaj robić daily na tym kanale i po prostu raz na tydzień wrzucać jeden taki format vlogowy. Myślę, że to by było fajne i też wy byście mieli raz na tydzień coś nowego na kanale. Spoko, nie?
No.
Dobra, Gracjan, teraz jest pytanie osobiste. Jaki jest twój ulubiony serial?
Jeźdźcy smoków!
A to jest serial? A, bo to jest animacja na, na Netflixie i to jest taki serial.
Serial animowany.
Gracjan jest w ogóle wielkim fanem Jeźdźców Smoków. Jeżeli są tu fani Jeźdźców Smoków, to piszcie o tym w komentarzach.
Jeśli nie jesteś fanem Jeźdźców Smoków, to napisz w komentarzu, jaki jest twój ulubiony serial.
O, dobry pomysł.
A jaki jest twój ulubiony serial, Damian?
Aktualnie chyba bym powiedział, że moim ulubionym serialem jest The Boys. Nawet się przebrałem za postać z, właśnie z tego serialu na Halloween.
Daria ja.
I na moim Instagramie też możecie zobaczyć foteczkę, <laughs> jak chcecie, także zapraszam Instagram damian cztery ty. Dobra, kolejne pytanie do ciebie. Czy Gracjan wrócił już na stałe z Ameryki? I tu wielu widzów może nie wiedzieć, ale nasza rodzinka przeniosła się z Polski do Ameryki, bo dostaliśmy zielone karty i mieliśmy tam zamieszkać. Gabrysia tam nawet skończyła high school. Gracjan też tam chodził do szkoły przez ile? Przez rok?
No przez rok.
Przez rok. I dzięki temu gościu tak dobrze gada po angielsku, jak ja nigdy nie będę gadał, nie? To może ty byś content po angielsku zaczął robić?
Nie.
Nie, no jednak woli polski. Czyli co? Odpowiadając na pytanie, to...
Nie. Za Chiny tam nie wrócę. Nigdy przy nigdy.
Czyli nie chcesz, nie chcesz wracać do Ameryki i zostajesz w Polsce.
Tak.
A dlaczego? Jakbyś tak bardziej opowiedział.
Nie podobało mi się. Jedyne co tam lubiłem to sklepy i bubble tea.
Bubble tea było spoko. Wiem, bo często jeździliśmy, jak też tam byłem u niego.
No.
Tak z twojej wypowiedzi ja chyba wnioskuję, że to bardziej przez to, że tam nie miałeś tych, tych polskich kolegów, nie? I wiecie, jak się jest dzieciakiem, to bardzo się stawia wszystko na takie relacje, bo po prostu no ci znajomi są wtedy mega ważni i też zawsze lepiej ten wolny czas spędza się z rówieśnikami, czy to na żywo grając w piłę, czy robiąc jakieś rzeczy, czy też na przykład grając w gierki przez neta, bo ty pewnie w Minecrafta teraz dużo grasz, czy tam jakieś Robloxy z kolegami i inne rzeczy.
Minecraft.
Ostatnio nawet Fortnite grałeś, kojarzę, jak tam wszedłem do twojego pokoju.
Ale ra, no raz, no raz.
<laughs> Jest pytanie do mnie, czy C S wróci kiedyś na kanał, bo teraz wyszedł C S dwa i szczerze nie wiem. Nie do końca jestem zadowolony z tego update'u, co wyszedł w C S-ie. Mam nadzieję, że go troszeczkę poprawią i wtedy zobaczymy. Jeżeli chodzi o takie gry, które ja aktualnie gram więcej oprócz Brawla, <laughs> no to, to jest tylko FIFA. Ja praktycznie gram tylko w Brawla i FIFA, a FIFA też jestem całkiem niezłym graczem, bo udało mi się nawet wbić ostatnio FUT Champions szesnaście cztery, więc to jest chyba całkiem spoko wynik. Jeżeli miałbym już coś nowego nagrywać, to pewnie bym założył jakiś kanał FIFowy i może wrzucał jakieś shortsy z moimi trafiami, bo czasem mi dropią mega dobre rzeczy, nie? Bellingham! Bellingham! Wiesz, co chodzi z tym memem? Jest taki zwierzak na TikToku, mega śmieszne.
Tak.
Pytanie, w ilu krajach byłeś?
Liczą się takie przejazdowe na przykład autem?
Możesz, no wymieniaj, wymieniaj, jasne.
To tak to przejazdowe, bo kiedyś jechałem autem do Chorwacji. Więc Chorwacja, Austria,
Austria.
No.
Chyba Czechy? Czechy. Chyba zahaczyłem jakoś o Albanię, bo jakoś tak droga szła. To to jeszcze Ameryka.
U S A, U S A, no.
No Polskę też mogę zaliczyć.
<laughs> No dobra.
Ze sześć już.
Czy gdzieś ty jeszcze byłeś, to ja coś kojarzę?
Byłem w przesiadką w Helsinki kiedyś, w Finlandii.
O.
Bardzo super, w ogóle bardzo, bardzo, bardzo fajny ten, yy, lotnisko. I chyba to wszystko.
Ja się tak zastanawiam, ja na pewno, słuchajcie, byłem w Stanach i w tych Stanach byłem też wiele razy. Łącznie to pewnie nawet więcej czasu tam spędziłem niż Gracuś, pomimo tego, że on tam mieszkał przez ponad rok. Teraz pytanie Brawl Starsowe, który zadymiarz jest twoim ulubionym?
Na to chwilę Bibi Heroska, bo to jest skin.
Okej, Bibi ze skinem.
Bibi, no.
No to ja Charlie oczywiście, bo ostatnio sporo nią gram i mam nadzieję, że uda mi się na niej wbić może tak siedemset pucharków, osiemset na solo. Na razie o to walczę.
Spider-Man, Spider-Man.
Spider-Man. Pa, tutaj patrz, w nawiązaniu do Spidermana, tutaj komiksiki czekają do przeczytania.
A to, to, to nie Spider-Man, to jest Deadpool.
Tutaj Deadpool, tutaj Deadpool.
<laughs> Tutaj Deadpool.
Czy oglądasz jakichś youtuberów? Masz jakiegoś ulubionego youtubera? To jest konkretnie pytanie, z kogo oglądacie na polskim YouTube?
Na polskim YouTubie.
No tutaj jest pytanie, że na polskim YouTubie, ale wiem, że ty bardziej zagraniczny oglądasz, więc zapytałem cię tak ogólnie.
Sorry, nie na polskim. Najczęściej oglądam właśnie shortsy youtubera Austina, nie wiem jak się nazywa na YouTubie. On gra w Clash Royale.
Okej.
Po prostu bardzo, bardzo lubię.
Okej, a shortsy z Clash Royale najczęściej oglądasz.
Tak.
I ja wiem, że też na pewno jeden z twoich ulubionych youtuberów overall jest mister Beast, bo jak byliśmy w Stanach, to Gracjan po prostu zmuszał mnie, żebyśmy jeździli po Walmartach i szukali czekolad mister Beasta i też nagraliśmy ich test, jak chcecie sobie tutaj zobaczyć.
Tak, myślę, że bardzo lubię. No, a... A wiesz, że zamknęli mister Beast Burger?
Nie ma już burgerów. Wiem, wiem, bo tam wyszła jakaś drama z tymi burgerami, że oni tam coś odwalali manianę i tak dalej, więc no niestety burgera nie zdążyliśmy sprawdzić.
No.
Jak Gracjan czujesz się z tym, że po tylu latach pokazałeś w końcu twarz?
W końcu mi nie miażdży nosa. Pierwsza rzecz. Druga rzecz. Jest fajnie.
Tak bardziej myślę, że to czujesz dopiero jak opublikujemy ten film i będzie pierwsza reakcja ludzi. Ej, w ogóle nie wiem, czy widać, ale to byś taki wąs tu wyrósł. Wiesz o tym, że już ci rośnie dziewiczy wąsyk? Wąsik ci tutaj rośnie dziewiczy.
Le wąsie.
Będziesz musiał się niedługo zacząć golić, gościu. <laughs> Ile macie wzrostu? Gracjan, ile masz wzrostu?
Jak mnie mierzył pan Lorenz w butach.
No.
Mój wychowawca W F też. Bardzo go lubił, mnie już tak nie lubi.
No, no. No, no, no. Ja byłem dobry w sporty.
Eee, w butach mnie mierzył.
No.
Mnie w butach mierzył, to miałem metr siedemdziesiąt trzy. W butach.
Okej, no to ja, ja ostatnio jak byłem mierzony u lekarza, to miałem chyba wpisane metr dziewięćdziesiąt dwa, ale mi się wydaje, że mam tak max metr dziewięćdziesiąt jeden. Ja serio się duży wyda- wydaje. Patrzcie to, ja sobie wstanę teraz. Możesz też wstać.
W tym czasie mija.
I czujecie, i za każdym razem jak spotykam jakiegoś widza gdzieś na mieście czy coś, to wszyscy są w szoku, że ja jestem taki wielki, bo na tych filmach nie wydaje się w sumie taki wielki. Znaczy wydaje się masny, <laughs> ale wielki aż tak wysoki się nie wydaje, nie?
No a wie, wie, wiecie czemu? Bo my tak specjalnie robimy, żeby, żeby nasze głowy były na, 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 na równi. Są krzes krzesełka są takie modelowane, widzisz?
Tak. Że Gracjana fotel jest zawsze wyżej, a mój niżej, nie? Żebyśmy w miarę tak równo siedzieli.
No.
Czy zareagujecie kiedyś na wasze stare filmy? Ej, ja ostatnio, właśnie wczoraj robiłem sobie przypominajkę starych filmów, jak Gracuś jeszcze był takim maluszkiem. Jezu, jakie to jest słodkie i musimy zrobić taki film.
I ty sobie obejrzysz siebie, jak siedzi taki mały Gracuś i mówi, o, coś takiego, wiesz, takie mega, no ty byłeś takim słodziakiem, ja nie mogę, ja nie mogę, jak wyrosło takie coś z takiego słodziaka. To jest, to jest taki cwaniaczek i w ogóle, ale no i tak jest moim bracholem kochanym, więc no.
A wiecie co jest, wiecie co jest najśmie- najśmieszniejsze? Że ja z Damianem jak się urodziliśmy, ważyliśmy podobnie, a Gabrysia waży, ważyła dwa razy więcej.
No, a teraz my jesteśmy, znaczy ja jestem mega ulaniec, on jest troszeczkę, znaczy teraz już nie, teraz już schudł Gracuś też.
A Gabrysia jest, Gabrysia, a Gabrysia jest chuda.
A Gabrysia, no bo No bo Gabrysia to jest fitnessiara i ona cały czas ćwiczy, trzyma dietkę, a my nie umiemy z dietą.
Ma sześć chłopak normalnie. No.
Gracjan to na przykład jest mega dobrym kucharzem i on uwielbia sobie przyrządzić jakieś mega pogrzane potrawy, lubi dobrze zjeść, no ja też niestety lubię dobrze zjeść, ale walczę z tym i powoli do przodu, do celu.
No.
Mam, nadzie- mam nadzieję, że schudnę.
Weronika mu na pewno pomaga.
No Weronika mi teraz kochana robi sałateczki i tak dalej, bardzo pyszne, chociaż wczoraj była tragiczna, ale...
No przestań no!
<laughs> Ale tak to robi pyszne sałateczki, dzięki.
Już nigdy nie zrobię sałatki.
Gdzie widzisz siebie za pięć lat? Masz teraz trzynaście lat, za pięć lat będziesz miał osiemnaście.
Nie! No to może na studiach już, bo już wrzesień, listopad jest.
Nie, no to już będziesz tak, będziesz tak już maturkę kończył, już będziesz decydował się na jakieś studia.
Nie no, to już będę, to już będzie na studiach.
Masz jakiś pomysł na studia?
Nie wiem gdzie, ale na, na architektoniczne.
Tak? Chciałbyś być architektem?
No i pójdę potem jeszcze na drugie, bo mi się w życiu, w życiu nudzi.
Gastronomiczne jakieś.
Nie!
Nie?
Na biznesowe.
No biznesowy. Mm.
Damian poszedł na biznesowe, Gabrysia poszła na biznesowe, no to ja też pójdę.
Ja jestem na zarządzaniu, ja właśnie teraz, słuchajcie, za cztery dni będę oddawał pracę na studia i w końcu będę miał dyplom i klasę. Tylko musi mi się jeszcze to udać, więc trzymajcie za mnie kciuki na obronie, żeby mi się udało, bo wtedy będę miał też więcej czasu, jak mi te studia odejdą i będę mógł cisnąć to daily dalej. Zobaczymy, jak długo wytrwam, już mam prawie, słuchajcie, trzydzieści dni daily. Wyobrażacie sobie? Ja trzydzieści dni codziennie wrzucający jakiś odcinek? Hit.
To jeszcze jakbyś dietę tak długo trzymał, to już byś chudy.
Żeś ty paruwo, ty.
<laughs> To już byłbyś chudy.
Ty paruwo. A w ogóle zobaczcie, co on ma tutaj na koszulce, to jest Klara.
No to jest piesek, to jest piesek, który za Damianowi mikrofon.
Tak, <laughs> zjadł mi mikrofon kiedyś, jak byliśmy w Stanach. W ogóle tu macie Klarę.
Gdzie była? Gdzie jest była? Dobra psinka. Daj.
Taki mega szefowski piesek. O, i od razu nawiązując do Klary, jakie macie aktualnie zwierzęta? Bo Klara to nie jest nasz piesek, to naszego wuja, cioci i kuzynek. A jeżeli chodzi o nas, no to słuchajcie, dalej mamy kota Spacona, czyli mojego kota.
Tak.
Mamy Miję, czyli kotkę taką też rodzinną.
No, Gabrysi podobno, podobno.
Ga- coś, coś tam Gabrysi, ale no ona tak czasem przyjdzie ją pogłaskać, nie? No i słuchajcie, pojawiło się u nas nowe zwierzątko w domu. I to jest taki mały pieseczek i on jest mega przesłodki i nazywa się Hero.
Mały.
Konkretnie wabi się Hero, w sumie powinienem powiedzieć, przez I.
Przez I. Przez I.
I możecie już się domyślać, jaka to rasa właśnie po tym imieniu. Coś może wam sugerować. Nie pokażemy wam dzisiaj, jak on wygląda, bo pokażemy wam cały filmik z adopcji właśnie tego pieska, bo też nagrywaliśmy to. I po to też Gracjan musiał pokazać twarz, żebyśmy mogli w końcu wrzucić ten filmik, bo nagrywaliśmy go już kilka miesięcy temu.
Dwa miesiące temu.
I ten mały brzdąc w ogóle był taki malutki, a teraz jest taką bestią. Jest, jest takim szałaputem, on wszędzie lata, jest taki kochany, to też ten piesek jest niesamowity.
I konsumuje mi ściany. No rzecz.
I zjadł mu ostatnią pracę domową. <laughs> I to naprawdę rel. To jest taki prawdziwy piesek z tych memów, że przepraszam, proszę pani, ja mam dzisiaj pracy domowej, bo piesek mi ją zjadł. Teraz mogę wam powiedzieć też jedną ciekawostkę, bo jak byłem ostatnio w Stanach ponad chyba pół roku temu, tak z osiem miesięcy temu, to nagrywaliśmy też Q and A właśnie takie w U S A, jak tam chodziliśmy po sklepach i kupowaliśmy jakieś słodycze, ale to Q and A nigdy nie wyszło, bo no nigdy go nie wrzuciłem.
Naprawdę? Nie wstawiłeś go?
Nigdy go nie wstawiłem. Ten nawet nie wiedział o tym, że go nie wstawiłem. I tam też Gracjan mówił, że bardzo by chciał już pokazać twarz, żeby chciał już to nagrywać, dlatego w końcu zebraliśmy się po to, żeby nagrać ten materiał i się udało. I mamy tutaj Weź się pokaż dookoła, patrzcie, tak wygląda Gracuś. Gracuś dwa zero.
Choose your character!
Gracuś dwa zero. Też słuchaj, bo nie wiem, wydaje mi się, że będzie to widać, ale możemy powiedzieć, my mamy z Gracusiem taką pewną chorobę skóry, przez to ma na przykład takie plamki na twarzy.
O no, takie.
I jest to taka choroba, że też mi się tutaj pokazuje, pokazują często, albo jak, jak, jak nagrywam film, to czasem...
Ale spokojnie, nie będziemy, nie będziemy Michaelem Jacksonem.
Tak, no nie, nie, to nie jest tak, że Gracjan się nagle tutaj jakoś mega wybieli.
Nie, nie.
Bo to nam, to nam, słuchajcie, znika, nam to się dzieje od potu i musimy się bardzo często myć i to jest mega ciężkie dla nas.
Nie, nie, dla mnie, dla mnie nie, tylko ja się myję za długo i to jest też problem.
No, ale no, chłopie, widzisz, że ci wyskakują na twarzy cały czas, nie? No i my musimy z tym walczyć. Tak wam o tym mówię, bo na pewno się pojawią jakieś pytania w komentarzach o te kropki, które u Gracusia są na twarzy. U mnie często na odcinkach widać takie czerwone kropki gdzieś tutaj i ja mam takie, bo one mi się robią takie czerwone, jak się wykąpię. Ale spokojnie, byliśmy już z tym dawno u lekarza, mamy różne kremiki i szampony, żeby to wszystko ogarnąć i po czasie to wraca.
Powolutku, tak delikatnie.
Tylko one czasami nam wychodzą i wtedy trzeba par, parę dni mi, musi minąć, żeby poznikały. A jak coś, to nie jest zaraźliwa choroba. A ja sobie usiądę. Czy my coś jeszcze musimy powiedzieć w tym filmie? Chyba nie.
Nie, nie, ja mam pytanie o ciebie.
No.
Gdzie jest Kifi?
Kifi?
Kifi, ten tam.
Kifi? A, bo my, nie wiem czy pamiętacie, ale na przykład tu był taki odcinek, jakim zadymiarzem jestem i nagrywałem go z Kifim.
To jest pierwszy, jaki zależy jestem.
<laughs> Jak jeszcze byłem łysy. No i Kifi to jest w ogóle youtuber, z którym nagrywałem jeden z moich pierwszych filmów, taki pierwszy, z którym bardzo często lubiłem się crossować, bo mega przyjemnie się z nim nagrywało filmy. Z tego co wiem, to on aktualnie nagrywa C S a, teraz pojechał też do Tajlandii i sobie tam zwiedza. I Kifi to jest mega w porządku ziomal. Pozdrawiam cię, Kifi, jak oglądasz ten film.
Piąteczki.
<laughs> Ale cię naszło na pytanie, nie? Masz jeszcze jakieś pytanie?
Czy mogę to wziąć? Bo ja to ci już raz ukradłem i ty mi to odkradłeś.
Nie, nie. Ej, czajcie, że on, czajcie, że on tu cały czas wpada do tego pokoju, bierze sobie jakąś rzecz, przemyca ją i szybko przechodzi do swojego pokoju i sobie ją gdzieś chowa.
A bardzo chcę.
Ja potem wbijam do domu i patrzę, o, moja kula na przykład, o, moje jakieś inne rzeczy. I on mi cały czas mi kradnie jakieś rzeczy z pokoju.
No to jest...
No to jest taki mały złodziejaszek.
No i dzisiaj, dzisiaj, dzisiaj planuję ukraść um, Thanosa.
Nie, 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 nie wolno ci tego Thanosa kraść. Uwaga, uwaga, bo teraz będzie turbo specjalna informacja tylko dla osób, które obejrzały ten film do końca. Dokładnie za tydzień od publikacji tego materiału, czyli dwudziestego piątego listopada w sobotę o godzinie dziesiątej zero zero na moim kanale wyjdzie coś, na co czekaliście prawie tak długo jak na pokazanie twarzy przez Gracusia. Chodzi mi tu oczywiście o piosenkę Ej Zadymiaro, bo jest już wreszcie gotowa, klip jest gotowy, cała piosenka jest gotowa i właśnie tego dwudziestego piątego listopada o godzinie dziesiątej zero zero będzie jej premiera. Napisz w komentarzu hashtag Zadymiaro, jeżeli jesteś wśród osób, które dowiedziały się o tej piosence, a ja przypnę ci serduszko. Chyba nie mamy nic więcej do dodania. Jeżeli wy macie do nas jakieś pytania, to piszcie w komentarzach i na pewno nagramy jakieś kolejne Q and A i poodpowiadamy. Jeżeli cieszycie się, że Gracjan wreszcie pokazał twarz i będzie mógł nagrywać filmy bez tej maski Mario, to zostawcie łapeczkę pod tym filmem, będę naprawdę wdzięczny za zostawienie łapki dla zasięgu.
I kliknijcie suba tego na kanale i na moim Instagramie.
A, i...
Nie na jego, na moim.
I zostawcie suba. A, i napiszcie, czy Gracjan wygląda lepiej bez maski, czy z maską. <laughs> Siema!